Witam was, ja jestem MrDomox, raz, dwa, cztery, a to kolejny odcinek, w którym pokażę wam, jak zrobić budkę telefoniczną. Zacznijmy od ustawienia takie, tak płytek naciskowych, płytę, półpłytek. Następnie stajemy mniej więcej na środkowej. A jeszcze zapomniałem, tutaj trzeba te o, płytki, o tak. I stawiamy drzwi, hop, hop i hop. Teraz pod sobą. Co zrobię teraz inaczej? Wy możecie, wy nie latacie, bo ja pracuję tutaj na kreatywie. Powinno to wyglądać tak, możecie się pozwać. Powinno to wyglądać tak. Dla wyglądu można jeszcze tu dodać, nie wiem, wsadzić glowstone, hop. I nasza budka jest gotowa. Można nawet zrobić zamiast tego tak o. I oto nasza budka jest gotowa. Możemy sobie wejść. Halo, halo? Halo, halo? Halo, halo? Nie? Nie? To wychodzę. Nara. Pyk. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jest on tak łatwy, że nie da się tego skomplikować. Na razie komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć.